Tak wygląda płyn po wymianie. Cześć, witam Was na kanale Happyhandsvan vlog. Dzisiejszy odcinek to jest kontynuacja tego, co właściwie w ostatnim czasie się wydarzyło. Jeżeli ktoś tam śledzi na bieżąco te moje filmy, to wie, że miałem w ostatnim czasie wymienioną pompę wspomagania i pomimo wymiany pompy, pomimo tego, że jest nowy płyn wspomagania zalany, mechanik zalecił mi, bym sobie jednak ten układ przepłukał. No bo mimo wszystko tamten syf nadal może być, więc dobrze byłoby to przepłukać, żeby to już nie krążyło. Więc dzisiaj postaram się za to zabrać. Jest to kolejna rzecz, o której nie mam pojęcia, za którą się zabieram i czuję tak samo strach, że sobie z tym nie poradzę, jak adrenalinę, że znowu coś robię nowego. Zresztą tak jak bardzo dużo rzeczy, które tutaj mogliście zobaczyć na tym kanale, że właściwie to jest kanał o tym, jak pokonywać te swoje bariery i ograniczenia i spróbować coś samemu zrobić. Teoretycznie czynność nie wydaje się zbyt skomplikowana. Jak sobie z tym poradzę, zobaczymy w dalszej części filmu. Na tę okoliczność zakupiłem sobie 3 litry takiego oleju przekładniowego do wspomagania. Cena jest fajna, więc czemu nie? Mechanik mi też polecił, żeby dlać ten czerwony minerał. Zdania są różne. Jedni twierdzą, że tylko syntetyk dedykowany. Inni twierdzą, że jaki kolor jest korka na zbiorniczku od wspomagania, taki kolor płynu lać, więc są zielone, czerwone. Syntetyk zazwyczaj jest zielony, tutaj ten minerał jest czerwony. Więc co? Mam nadzieję, że te 3 litry wystarczą, żeby to przepłukać, żeby mimo wszystko ta pompa miała tam czysty ten olej od wspomagania. Zaraz zobaczymy, jak on wygląda, ten u mnie, bo mniej więcej zrobiłem około 100 km od wymiany tego płynu i zobaczymy, czy on jest czerwony, czy nie, bo no tak mi zalecał mechanik, żeby po 100 km znowu sobie go wypłukać. Koncepcja może być taka, żeby po prostu odkręcić przy pompie śrubę i spuścić ten płyn od wspomagania, olej od wspomagania i zalać od nowa, odpowietrzyć. Natomiast ja postaram się zrobić to w inny sposób, taki bardziej dedykowany, czyli odkręcić wąż, który doprowadza płyn do zbiorniczka i tam podstawić pojemnik, do którego będzie się zlewał stary płyn zużyty, a automatycznie podczas pracy silnika, gdy pompa będzie pracować, będę dolewał płynu świeżego, nowego, żeby go uzupełniać, żeby tam się nic nie zatarło. No i co? Do dzieła. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda, więc zapraszam Was do oglądania.
Jest dość wietrznie i nieprzyjemnie, więc zobaczymy, czy wytrzymam. O kurna. Jak widać, kolor jest względnie czerwony jeszcze, ale też widać tam takie drobinki jakieś, brud. O, taki brud na ściankach. To wszystko tam sobie później mieli. Przekładnia cała. Tak, plan jest taki, że złapać ostrość. Tu jest przewód do pompy, z którym płynie olej. Natomiast tu jest przewód powrotni, więc plan jest taki, żeby go wypiąć, podstawić pojemniczek. Tutaj takie 0,7 powinno wystarczyć, no to jest ponadlitrowy. I obserwować, jaki to ten płyn będzie, ten olej wypływał i uzupełniać na bieżąco. Najpierw muszę zdjąć opaskę, zaślepić to, żeby przygotować do wymiany, ale jest kurna zimno i niekomfortowo przez to. Zbiornik na olej wspomagania mam już tutaj stąd wyjęty. Pozostaje zwolnienie opaski i jednak zmienię sobie pojemnik na coś większego.
I żeby mi to było łatwiej tutaj gdzieś umiejscowić i zahaczyć wąż, którym będzie spływać stary olej. Wybaczcie, że takimi skokami tutaj relacjonuję, ale tak naprawdę nie mam warunków, żeby tutaj gdzieś położyć kamerę i przy tym grzebać. Więc tak, wąż został zdjęty. Ten powrotny element tam w zbiorniczku zaślepiłem po prostu rękawiczką i trytytką, żeby z powrotem nie kapało. Uzupełniłem zbiorniczek płynem, ponieważ jak zdjąłem wąż, to też z tego zbiorniczka tu jest rurka powrotna, ona jest gdzieś do tej wysokości, więc ten cały nadmiar to spłynęło. Więc spłynęło do pojemnika. I co? Uzupełniłem tego płynu. Teraz nastąpi odpalenie samochodu, czego też nie będę nagrywał, bo będą drgania i będą emocje uzupełniania, lania, żeby się nie rozlało. I w ten sposób spróbuję to wszystko przepłukać. Okazuje się, że to, co jest na ściankach, tamto takie czarne, to nie jest żaden osad opiłki ani nic, tylko to już taki brud. Ja myślałem, że to jest jakiś osad, ale jak poruszam, to się nic z tym nie dzieje, to się nie spłukuje, więc taki już jest ten zbiorniczek. Więc okej, możliwe, że nad wyraz to robię, ale jak już zdjąłem obejmę i się z tym babram, to już robię do końca. Także teoretycznie, jeżeli dobrze wymierzyłem, zdjąłem powrotny wąż. Z niego po odpaleniu auta powinien płyn przelatywać do zbiornika, a tu powinien być zasysany nowy, który będę ciągle dolewał. Tak to będzie wyglądało. Pierwszy litr, jaki wlałem, z pianką wyszedł. Tak to wygląda. Myślę, że zaraz powtórzę jeszcze jedną operację, natomiast jak zwykle zaczyna padać. Jak się biorę za coś, to pogoda nie sprzyja. Znaczy może nie jak zwykle, ale tego mi właśnie brakowało, więc nie ma co gadać. Druga faza. Tu już jest druga zlewka.
Przy tym pierwszym troszkę się układ zapowietrzył. Przy tym pierwszym zlewaniu układ się zapowietrzył i po odpaleniu po prostu płyn z powrotem nie wracał. Dopiero kręcenie kierownicą pomogło, ale podejrzewam, że znowu się zapowietrzył. W każdym bądź razie zlewam to. Już założyłem wąż powrotni, uzupełnię płyn, zacisk zrobię nowy i trzeba będzie to odpowietrzyć. Powiem Wam tak, pogoda jest popyrtana na maksa. Tak wygląda płyn po wymianie. Jest czerwoniutki. Przed chwilą nieźle lało, wyszło słońce. Chyba obraz jest zamazany, bo mam olej na kamerze. Albo nie wiem, albo na ekranie. Ok, odpalanie i odpowietrzanie układu. Strasznie wieje, więc się drę do telefonu. I takie ostatnie ujęcie. Zaciski są, czy zacisk na wężu powrotnym jest zaciśnięty, płyn odpowietrzony. Głównie przy skrajnych, tak to się nic nie działo, natomiast przy skrajnym skręcie kierownicą w lewo lub w prawo było widać, jak tam bulgocze, więc na bieżąco dolewałem oleju, żeby go znowu nie zassało. No i się uspokoiło, nic nie wyje. Powycierałem sobie tego pampersa na dole z resztek oleju, jak mi tam troszkę wykapało. Węże popodpinane, mam nadzieję, że będzie śmigać, hulać. I tyle. I uciekam, bo gile już mam do pasa. Deszcz i wiatr mnie nie oszczędzają, więc z tych silnikowych ujęć to by było wszystko. Myślę, że jeszcze pokażę Wam, tam chyba się już ustała ta cała zawiesina, którą zlewałem. Zobaczymy, jak ona wygląda, jaką ma przezroczystość. Więc zamykamy maskę i chowamy się, bo jesień pełną gębą. A tutaj pod światłem widać, jak wygląda zlany olej wspomagania. To jest ten pierwszy udój, że tak powiem. On naturalnie jest czerwony. Niecałe 100 km temu był wymieniany ten olej przy wymianie wspomagania, pompy wspomagania i patrzcie. Czorno, czorno w tej butelce. Więc myślę, że operacja na plus. Ten drugi zlew mam już przelany do butelki oryginalnej, więc myślę, że... Znaczy oryginalnej. Zlałem po prostu do tego. Zaraz zobaczymy, czy coś będzie widać.
Chociaż też wątpię, ale na ściankach jest w miarę czerwono, więc może już jest lepszy. W sumie do tej całej operacji zużyłem 2 litry tego oleju. 2,5 litra, ale te pół litra ostatnie to już posłużyło mi na dolanie do właściwego poziomu płynu czy też oleju w zbiorniku wspomagania. Więc no, można liczyć, że 2 litry dobre wlałem i zlałem z tego wszystkiego. Jeszcze jestem ciekaw, jak tym tak pomiącham. Jak tym tak pomiącham. No jakiś tam kolor czerwonawy jest. No ale czy słusznie to wszystko było robione? No nie wiem, sami sobie ocencie. Koszt nieduży, no trochę pracy mi to zajęło na tym zimnie, ale mam odhaczone, jeżdżę spokojniej.
I jako dopełnienie tego filmu chciałem Wam pokazać tą moją pompę wspomagania. O dziwo jakoś nie mogłem na niej znaleźć żadnego numeru. Wyobrażałem sobie, że jej wada polega na tym, że jak będę tu kręcił, to będzie coś mi szumiało. Tak naprawdę to jest cicho. I ja sobie zawsze myślałem, że tu jest jakieś łożysko, które należy wymienić, uszczelniacz. I na tym polega ta cała naprawa. No nie wiem, czy przy bardzo dużych obrotach by to było słyszalne. W każdym razie tu mi się wydaje, że jest wszystko ok. Więc rozebrałem sobie tą pompę, ja już mam ją rozkręconą. I przy jej rozkręcaniu, przy demontażu, natomiast tu jest takie łożysko, tak mi się wydaje. W każdym bądź razie stąd takie wałeczki powylatywały. I możliwe, że tutaj to łożysko było walnięte i ono tak rzęziło. No nie wiem. Ale co jest też ciekawe, z czym się spotkałem, z taką informacją, że nie wiem, czy ja to teraz jedną ręką dam radę wyjąć. Postaram się na potrzeby tego kanału. Dla moich widzów specjalnie. Special for you. O.
Tu jest taki pierścionek. Złoty pierścionek. Wiadomo, bronek tam z wystawy. I o co chodzi z tym pierścionkiem? Też spotkałem się z taką informacją na internetach, że jak tutaj możecie zauważyć, są takie rysy. Są rysy i prawdopodobnie właśnie to też świadczy o zużyciu po prostu pompy. To się po prostu zużywa. Człowiek też się zużywa z wiekiem. I podobno te rysy dyskwalifikują taką pompę w ogóle do regeneracji. No ale, no nie wiem. To by mnie pocieszało, bo wtedy sobie myślę, dobrze, że zakupiliśmy sobie z mechanikiem zamiennik i to hula. A tak naprawdę, że jest to też takie ryzyko chyba regenerować taką pompę, bo jeżeli to jest wytarte, to ja nie wiem, czy to ktoś w ogóle jeszcze szlifuje, poleruje, czy też wymienia taki pierścień. O dziwo, nie ma tu żadnych takich sprężynek, bo też widziałem wersje, gdzie są jakieś sprężynki odciągające to wszystko. Więc tu to tak wygląda, jak wygląda. No a to jako ciekawostka, żebyście już sami nie musieli rozbierać, to chciałem pokazać, że tak ta pompa wyglądała od środka. Tu są blaszki. One powinny tutaj ładnie pracować luźno. I akurat tutaj myślę, że nie było z tym problemu. A tam już się nie dokopałem. Tam się już nie dokopałem. Dobrze. Nie znam się. Może jakieś głupoty gadam. Wybaczcie, ale obiecałem, że wrócę do tematu pompy. Że ją pokażę, no to ją pokazałem. Jedynych rzeczy, które tutaj zauważyłem, to właśnie to łożysko wyleciało, te wałki. No i to faktycznie są widoczne te rysy. Rysy. A z drugiej strony też jakby to fajnie chodziło, chociaż to luźno wszystko jest, to wyjmowałem sobie. To ciekawe, że też powstają takie rysy, co też prawdopodobnie wpływa na jakość działania pompy. Także śmietnik Też złom. Dzięki za oglądanie, za wytrwanie do końca. Chyba ta seria w tym roku już się kończy. Mamy grudzień, święta za pasem, więc trzymajcie się ciepło i do siego roku. Hej!